Drogi, ukochany synu, dzisiaj, dwudziestego piątego sierpnia, Archanioł Michał mówi: zostało tylko piętnaście minut. Bóg desperacko próbuje się z tobą skontaktować. To jest ostrzeżenie z samego nieba. Nie ignoruj tego, bo już nigdy więcej go nie usłyszysz. Otwórz to natychmiast. Pokój wokół ciebie wydaje się znajomy i ciężki, jakby samo powietrze wstrzymywało oddech. Gdzieś tyka zegar, którego równomierny puls przechodzi przez twoje żebra jak drugie serce. W głębi duszy wiesz, że to nie jest zwykła chwila. Coś krążyło wokół twojego życia jak cicha orbita, czekając na pozwolenie, by wylądować. Drogi, którymi próbowałeś iść wcześniej, wydawały się zablokowane kamieniem i cieniem. A jednak miękkie ciepło zaczyna napierać na te mury. Czujesz drzwi, które poruszają się na ukrytych zawiasach. Pamiętasz ciężar, który niosłeś wczoraj w nocy, gdy światła przygasły, a sny stały się powolne i szare. Podszedłeś do okna i miałeś nadzieję, że niebo odpowie, nie odpowiedziało, ale też się nie odwróciło. Niebo czekało na tę dokładną chwilę. Twoje imię jest wypowiadane w miejscach, do których jeszcze nie wszedłeś. Twoja historia jest czytana przez ręce, których jeszcze nie uścisnąłeś. Twoje miłosierdzie i cierpliwość są mierzone i pomnażane w ukryciu. pięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt cztery Błogosławieństwo teraz. Napisz Amen, aby otrzymać to okrycie. Ochrona otacza twoje kroki, a prędkość rośnie pod twoimi stopami. Pierwszy znak przychodzi jak cisza przed deszczem, który wreszcie postanawia spaść. Wiadomość, która powinna cię ominąć, znajduje cię bez twojego wysiłku. Czas jest zbyt doskonały, by nazwać to przypadkiem, a twoja pierś zna różnicę. Usłyszysz dźwięk, który każe ci spojrzeć ponownie na to, co odłożyłeś. Kartka, która wydawała się bezużyteczna, nagle zawiera dokładne słowo, które otwiera bramę.
Stary klucz, który zachowałeś bez powodu, pasuje do nowego zamka, którego się nie spodziewałeś. Twoje życie jest układane na nowo w dobroci. Nawet te części, które wydawały się okrutne, gdy się działy. Uszy, które napinały twoje ramiona, łagodnieją, bo spełniły cichy cel. Ból, który próbował cię utwardzić, staje się pieczęcią autorytetu na twoim sercu. Ktoś, kto kiedyś odmówił spotkania twoich oczu, poczuje potrzebę, by mówić szczerze. Głos, który brzmiał zimno, zbierze ciepło jak płaszcz zimą. Wyznanie przyjdzie do ciebie w pełnym świetle dnia. cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery Błogosławieństwo teraz. Napisz amen, aby podnieść swoją wiarę. Ustawienie wchodzi na miejsce, a przychylność stoi po twojej prawej stronie. W korytarzu jest dźwięk, którego nikt inny nie zauważa. Jakby tkanina ocierała się o miłosierdzie, mówi ci, aby zebrać odwagę i wejść tam, gdzie wcześniej się wahałeś. To, co cię straszyło, kurczy się, ponieważ światło urosło wyżej w tobie. Następny znak sięga przez pamięć i prostuje krzywy obraz. Zapomniana obietnica wychodzi z kurzu i prosi o wodę. Nalewasz, a ziemia mruczy, jakby korzenie od zawsze czekały pod twoimi stopami. Ceniłeś drobne dobroci, gdy nie miałeś nic innego, i te nasiona nie zniknęły. Były policzone i posadzone tam, gdzie twoje oczy nie mogły zajrzeć. Teraz wyrastają z mocnymi łodygami i uczciwym owocem. Przygotuj swoje ręce, by trzymały więcej, niż planowałeś. Przygotuj swój głos, by Y mówił z nową stałością, której burze nie zachwieją. Przygotuj swoje serce, by przyjmowało bez przeprosin. sześć tysięcy sto sześćdziesiąt jeden. Błogosławieństwo teraz. Napisz amen, aby odebrać wzrost. Świeża siła napełnia twój kręgosłup, a właściwe drzwi otwierają się bez oporu. List zmierza do ciebie z twoim imieniem zapisanym starannie. To nie jest list, który rani.
To list, który zwraca to, co zostało zabrane. Niesie ciężar prawdy i delikatność dłoni na twoich plecach. Zostaniesz poprowadzony do miejsca, które kiedyś cię pomniejszało, a teraz staniesz tam bez kurczenia się. Pokój zapamięta twoje kroki i da ci przestrzeń, której wcześniej nie miałeś. Nawet cienie odsuną się, bo twoje przybycie jest zgodne z prawem. Nie będziesz musiał walczyć o swoją przynależność, bo twoja przynależność jest już podpisana. Nie będziesz musiał błagać o swoją część, bo twoja część zna twój głos. Nie będziesz musiał się spieszyć ani gonić, bo to, co twoje, nie ucieknie przed tobą. Zegar mówi niewiele, ale niebo już weszło w tę minutę razem z tobą. Ścieżka przed tobą świeci jak linia narysowana pewną ręką. Poczujesz pokój, który nie jest płytki, bo pochodzi z głębokiej wody. sześćset sześćdziesiąt sześć Błogosławieństwo teraz. Napisz Amen, aby zakotwiczyć spokój. Pokój osiada w twoim oddechu, a mądrość idzie obok ciebie przy każdym wyborze. Imię z twojej przeszłości pojawi się z niespodziewaną łagodnością. Szorstka krawędź w ich tonie zostanie złagodzona przez skruchę i jasność. Oferują prawdę, której wcześniej nie mogli unieść. Usłyszysz kroki wsparcia tam, gdzie kiedyś słyszałeś kroki zwątpienia. Atmosfera wokół ciebie zmieni się w sposób, który poczujesz na swojej skórze. Nawet cisza stanie się przyjazna i pełna. Archanioł Michał mówi, że drzwi, których się bałeś, są już odblokowane i czekają na twoją dłoń. Twoja odwaga nie jest występem, bo jest zbudowana z czegoś prawdziwego. Twoja historia kłania się nowemu nakazowi i ustawia się w szeregu. Połączenie, którego brakowało, dzwoni właśnie teraz na częstotliwości, którą twój duch rozumie. Odpowiesz bez wahania, a ulga wejdzie jak słońce przez czyste szkło. siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem Błogosławieństwo teraz. Napisz Amen, aby powitać honor. Uznanie odnajduje cię, a twoje imię jest wypowiadane z szacunkiem.
Są pieniądze, które opuściły twój krąg z powodu, który cię nie pobłogosławił. Te pieniądze wracają z odsetkami dodanymi przez niewidzialną księgowość. Będziesz zaskoczony, jak precyzyjnie wrócą pod właściwy adres. Ktoś mający władzę zauważy wzór twojej uczciwości i poczuje poruszenie, aby interweniować. Usunie przeszkodę, ponieważ pamięta o cichej dobroci, którą dałeś, gdy nikt nie patrzył. Przeniesie dokument z dołu na samą górę. Pokój, który nie był zbudowany z myślą o tobie, przeorganizuje się tak, aby pasował do ciebie idealnie. Krzesło, które nigdy nie miało twojego imienia, nagle będzie wyglądało, jakby zostało wyrzeźbione na twoje ramiona. Usiądziesz, a stół zrobi dla ciebie miejsce. Ciężka wiadomość, której się bałeś, złagodnieje, zanim do ciebie dotrze. Słowa, które kiedyś by cię złamały, spadną jak deszcz na ziemię, która potrafi pić. Nie zostaniesz pokonany, ponieważ jesteś trzymany przez coś większego niż strach. osiemset osiemdziesiąt osiem Błogosławieństwo teraz. Napisz Amen, aby otworzyć. Zaopatrzenie odnajduje twój adres, a możliwości gromadzą się jak jasne ptaki. Nieznajomy mówi o tobie dobrze w kręgu, do którego nigdy nie wszedłeś. Obserwował cię z daleka i został zmieniony przez stałość, której sam nie byłeś świadomy. Twój dobry raport buduje most, po którym wkrótce przejdziesz. Twój sen będzie inny, ponieważ odpoczynek stał się obietnicą, a nie ryzykiem. Obudzisz się z instrukcjami, które przyjdą w prostych krokach. Pójdziesz za nimi z pewnością, która wydaje się nowa i szczera. Przeprosiny, na które zasłużyłeś, nadchodzą. Nawet jeśli nauczyłeś się żyć bez nich, nie będą kontrolować twojego nastroju, ponieważ twoje uzdrowienie nie czekało na ich słowa. A jednak ich słowa dopełnią układankę, którą nosiłeś w połowie niedokończoną. Strażnik zmieni się z oporu w ulgę, gdy zobaczy twoje przybycie. Chciał chronić coś, czego nie rozumiał, a teraz rozumie. Podniesie zasuwę i odsunie się z szacunkiem.
tysiąc sto jedenaście Błogosławieństwo teraz. Napisz Amen, aby sfinalizować przełomy. Dopełnienie spoczywa na Twojej pracy, a świętowanie wznosi się bez opóźnień. Kiedyś powstrzymywałeś się, ponieważ nie chciałeś nikomu przeszkadzać. To powściągnięcie nauczyło cię precyzji, ale stało się zbyt ciężkie, by je nosić. Teraz ciężar spada na ziemię, gdzie jego miejsce. Formuje się zaproszenie, którego jeszcze nie widzisz. Jak kształt za zasłoną. Zbiera podpisy, harmonogramy i drobne zgody na twoją korzyść. Przyjdzie wtedy, gdy twój duch będzie gotów cieszyć się nim, a nie bać. Nie jesteś spóźniony do własnego życia, ponieważ twój czas jest przepisywany przez łaskę. Lata, które wydawały się stracone, są ponownie używane jak drewno przemienione w mocny stół. Będziesz gościł chwilę przy tym stole, które uzdrowią innych ludzi. Twój śmiech powraca jak zapomniana piosenka. Twoje łzy zamienią się z soli w lekarstwo i zostawią twoją twarz jaśniejszą niż wcześniej. Twoje ręce nauczą się dobroci bez poczucia winy. dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwa Błogosławieństwo teraz. Napisz Amen, aby zapieczętować wyrównanie. Właściwe miejsce i właściwy czas spotykają cię na następnym kroku. Poczujesz delikatne pchnięcie, by otworzyć teczkę, której unikałeś miesiącami. W środku jest jeden szczegół, który naprawia cały obraz. Zamkniesz ją z ulgą i pójdziesz naprzód bez zwykłego napięcia. Starszy pobłogosławi twoją drogę prostą frazą, która spadnie głęboko. Twoje słowa nie będą wyszukane, ale będą miały ciężar jak kotwica. Poczujesz się pewniej niż od lat. Młodszy głos powtórzy to błogosławieństwo z energią i nadzieją. Usłyszysz swoje własne męstwo odbite z powrotem do ciebie. Pokolenia zgodzą się, że twój następny krok jest właściwy. Nawet przedmioty w twoim domu będą wydawały się przeorganizowane, by wspierać twój rozwój.
Róg, który kiedyś zbierał kurz, stanie się miejscem, gdzie oddychasz lepiej. Światło znajdzie kąty, których wcześniej nie mogło odnaleźć. tysiąc dwieście dwanaście Błogosławieństwo teraz. Napisz Amen, aby przyjąć wyniesienie. Nowe poziomy otwierają się bez presji, która kiedyś cię ścigała. Wiadomość na twoim telefonie, którą prawie przesuniesz, okaże się ważna. Przeczytaj ją, a poczujesz, jak coś odblokowuje się w twojej piersi. Nie będzie wymagać. Zaprosi. Przypomnisz sobie osobę, którą obiecałeś się stać, zanim rozczarowanie próbowało cię zmienić. To wspomnienie nie będzie palić. Ogrzeje cię jak mały ogień zimą. Zbudujesz wokół niego z cierpliwością. Twoje kroki niosą cię do miejsca, które kiedyś cię odrzuciło, a teraz wita. Ta zmiana nie jest przypadkiem, ponieważ prawda zakończyła swoją pracę. Wchodzisz z godnością i wychodzisz w pokoju. Pewnego ranka budzisz się i uświadamiasz sobie, że stary ból nie opowiada już twojego dnia. Może odwiedzać, ale nie prowadzi. Błogosławisz postęp, idziesz dalej. Prosty zakup lub dar poprawia twoją codzienną płynność z zaskakującą mocą. Wydajność staje się elegancka, a odpoczynek przynosi zysk. Twoje życie pasuje lepiej, ponieważ szczegóły współpracują. tysiąc dziewięćset dziewiętnaście Błogosławieństwo teraz. Napisz Amen, aby zoptymalizować codzienny przepływ. Systemy się wyrównują, bałagan znika, a godziny wracają zwielokrotnione. Cicha pochwała mentora dociera do ucha kogoś, kto decyduje szybko i sprawiedliwie. Pochwała jest precyzyjna i wiarygodna. Drzwi otwierają się, ponieważ prawda podążała przed tobą. Twoja linia rodzinna otrzymuje uzdrowienie, które uwalnia stary nacisk. Wzorce pękają jak cienkie szkło pod ciepłą dłonią. Nowe wybory stają się normalne i łagodne. Nowy strumień dochodu zaczyna płynąć bez hałasu i napięcia. Jest uczciwy i trwały. Zarządzasz nim z cichą mądrością.
Wieczór kończy się miękką pewnością, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Pijesz pokój jak ciepły napój, który nigdy nie stygnie. Noc cię trzyma, a poranek planuje spotkać się z tobą uśmiechnięty. siedem tysięcy sześćset sześćdziesiąt siedem Błogosławieństwo teraz. Napisz Amen, aby żyć w ustalonej dobroci. Dom jest bezpieczny, praca ma cel, a jutro przychodzi przyjaźnie. Jeśli chcesz wyrazić dalsze wsparcie, masz możliwość przekazania super podziękowań z darowizną do dziesięciu dolarów.